2 czerwca. Abraham wbrew nadziei, żywiąc nadzieję, uwierzył i nie zachwiał się w wierze, choć widział obumarłe ciało swoje. Czytamy o tym w liście do Rzymian, 4 rozdział, 18-19 wiersz. Nigdy nie zapomnę odpowiedzi, jaką dał pewnego razu Jerzy Miller człowiekowi, który zapytał go, jaki jest najlepszy sposób, by otrzymać mocną wiarę. Jedyna droga do otrzymania mocnej wiary, odpowiedział ów nauczyciel, wiedzie przez przezwyciężenie wielkich doświadczeń. Nauczyłem się wierzyć, zachowując nieugiętość podczas mocnych doświadczeń. Jakie to prawdziwe! Nadzieja potrzebna jest właśnie wtedy, gdy wszystko inne zawodzi. Przyjacielu, nie zdajesz sobie sprawy z wartości stojącej przed tobą możliwości. Jeżeli przeżywasz smutek, to właśnie znajdujesz się w okolicznościach najbardziej sprzyjających umocnieniu wiary. Jeśli poddasz się Panu, On w tych trudnych godzinach nauczy cię, jak korzystać z władzy Jego tronu w taki sposób, jakiego dotąd nie znałeś. Nie bój się, tylko wierz. A jeśli ogarnia cię strach, podnieś swoje oczy do Pana i powiedz: ufam Tobie. I wtedy jeszcze podziękujesz Bogu za szkołę smutku, który okazał się dla ciebie szkołą wiary. Mocna wiara rodzi się w mocnych doświadczeniach. W cierpieniach osiąga się największe dary Boże. Jeśli spojrzymy na dziedzinę ducha lub na dziedzinę doczesności, zobaczymy, że wszystkie wielkie reformy, pożyteczne odkrycia, duchowe przebudzenia były następstwem wielu wysiłków, przelewu krwi oraz łez niewiast i mężów, których cierpienia były mękami rodzenia tych osiągnięć. Jeśli budowano świątynię Bożą, to przez Dawida i przed nim, przed Dawidem leżało wiele doświadczeń. Jeśli Ewangelia łaski Bożej miała być zwiastowana również i poganom, to głoszenie Pawła musiało upływać w mękach rodzenia. Abraham, wbrew nadziei, żywiąc nadzieję, uwierzył i nie zachwiał się wierze, choć widział obumarłe ciało swoje. Nie poddawajmy się. Z Bożym błogosławieństwem, Bożego pokoju i łaski na cały dzień.